Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w osiemdziesiątym odcinku z tej serii Cities Skylines. Dzisiaj chciałbym rozpocząć budowę jakiegoś przemysłu naftowego. Także będzie trzeba troszeczkę pokombinować z tymi tutaj drogami, torami, z zaplanowaniem tego wszystkiego. No mam nadzieję, że będzie ciekawie. Możecie łapkę zostawić, możecie suba zostawić, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i, no i zaczynamy. Zacząłbym chyba od tej szerokiej drogi. Tak, ta szeroka droga to chyba będzie taki dosyć ważny wjazd właśnie na tą strefę. Więc weźmy sobie ją stąd z przyciąganiem na ziemi. Tak, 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 tak. I teraz przejeżdżamy. Przejeżdżamy gdzieś tak mniej więcej przy tych torach. Tak, mniej więcej coś takiego. I też fajnie by było, żeby to się połączyło z tym rondem. W sumie może to niech się po prostu połączy z tym rondem. Tak, może to będzie yy, najlepszy pomysł, a nie, że to gdzieś na wprost. Nie, no to raczej aż takiej szerokiej drogi nie potrzebują. Niech to się połączy z rondem i z ronda dopiero jakiś taki przejazd ogólnie na to. Yy, czyli jeszcze raz, yy, pierwsze co, może z ronda po prostu, fragmencik prostego, yy, gdzieś tak dotąd, ok. No i teraz tutaj yy, stąd, tak i tak, no, nie ma co kombinować, nie ma co kombinować. Yy, oczywiście będzie trzeba <laughs> troszeczkę pokombinować, tak, yy, żeby to jeszcze jakoś tutaj sensownie wyglądało, czyli zaznaczę sobie te wszystkie punkciki do wysokości obiektu tego. Yy, tak, to niech sobie idzie tędy raczej, no tu musi iść troszkę do góry, tak, bo tu jest ten mościk. Okej, czyli to idzie w miarę dobrze, tak, to idzie w miarę dobrze. W tym miejscu będzie trzeba zrobić jakieś wyrównanie pochyłe i właśnie inaczej, niestety muszę wam to powiedzieć, ko- kończymy z tym takim powiedzonkiem raz, dwa, trzy, wyrównanie pochyłe. To znaczy może czasem to jak jeszcze będę mówić, ale jest inny sposób na to. No zobaczcie, na przykład załóżmy, że to jest tak bardzo krzywo. Wystarczy zaznaczyć ten jeden punkcik i z altem kliknąć wyrównanie pochyłe. Więc już nie ma raz, dwa, trzy, wyrównanie pochyłe, wystarczy na punkciku w środku kliknąć z altem wyrównanie pochyłe, no. Także jak ktoś lubiał ten tekst raz, dwa, trzy, wyrównanie pochyłe, no to chyba już rzadziej będzie. Dobra, taka smutna wiadomość. <laughs> Yy, Okej. Tędy to sobie teraz połączę wszystko, ale może będzie raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Okej, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wyrównanie pochyłe, bo tak byśmy tego raczej nie zrobili inaczej. No i te tory gdzieś sobie tam dalej pójdą, czyli tą główną drogę mamy podłączoną. Dalej jeszcze oczywiście tą autostradę będzie trzeba poprawić, no pewnie. Weźmy sobie tak i tak, okej. Okej, okej, tylko tutaj też będzie trzeba zrobić jakieś wyrównanie pochyłe, czyli zaznaczyłbym sobie te punkciki gdzieś tak, jeszcze dalej, może tak, jeszcze kawałeczek dalej, gdzieś tak dotąd. Te też, czemu mi się to odznaczyło, tyle punkcików. Może nawet jeszcze te. Tak, gdzieś tak dotąd, gdzieś tak dotąd, wyrównanie pochyłe.
Okej, okej. To w ogóle chyba jest za wysoko jak dla mnie. Tak, to nie musi być aż tak wysoko. To może być do wysokości obiektu tego. No, raczej tak, raczej tak. I to niech sobie już idzie na płasko. I teraz chciałbym zaznaczyć jeszcze węzły tym narzędziem tutaj. Zaznaczmy sobie ich tyle na przykład i tutaj wyrównanie pochyłe. Ok, żeby to łagodnie wjeżdżało na ten wiadukcik. Może w takim razie te dwa też, tak, te dwa też do wysokości obiektu tego. Niech to już całe będzie proste. No i teraz tutaj te wszystkie punkciki gdzieś tam dalej, jeszcze dalej, nawet dotąd, tak, bo to jest jednak troszeczkę wyżej. Wyrównanie pochyłe. Teraz to chyba przesadziłem troszeczkę, czy nie? No teoretycznie. Dobra, niech ta autostrada będzie taka gładziutka. Tak, niech autostrada będzie gładka. Yy, czy te tory nie są za nisko? Te też są chyba troszkę za nisko. No właśnie, więc podniósłbym może minimalnie te tory. Yy, minimalnie, bo za dużo też raczej tego nie trzeba. Gdzieś tak na tą wysokość. No i co teraz tutaj? Parę punkcików, raczej więcej niż mniej. Dotąd wyrównanie pochyłe, no i tutaj też tyle, ile się da, na przykład do tego skrzyżowania wyrównanie pochyłe. Super. Te tory też by trzeba dać troszeczkę wyżej, to raczej nie będzie problem, nie, żaden problem, żeby one sobie szły troszeczkę wyżej, mogą iść na takiej wysokości, a tamte idą na dobrej, tamte też by chyba będzie trzeba troszkę zmienić. Tutaj to wszystko dotąd, wyrównanie pochyłe i od tej strony, tak, tak, tak. Okej, dobra, gdzieś dotąd. No, tutaj mogłem tego skrótu właśnie użyć, że tylko to i z altem. No ale mniejsza z tym. Ten punkcik do wysokości obiektu na przykład tego. Tak, no i tutaj całe to też sobie jakoś wygładzę aż do stacji, czy tam o, dotąd na przykład wyrównanie pochyłe i po tej stronie też to wszystko. Tak, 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 chociaż, chociaż, chociaż nie, tutaj tak dużo nie będziemy mogli. Tutaj tylko ten, tak, tutaj tylko ten, wyrównanie pochyłe, nawet za dużo nie trzeba. No dobra, no troszeczkę pofalowane te tory. A nie dałoby się tego wiaduktu, dobra, może ten wiadukt trzeba po prostu dać w ten sposób. Zresztą on nie musi być prosty, no pewnie. Byle był, byleby był troszeczkę wyżej, no pewnie. Tak, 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 tak może być. Yy, mam nadzieję, że niczego tutaj nie zepsułem, żadnych tych wysokości, bo szkoda by było, żeby tutaj coś nie działało. To znaczy to działać będzie, ale nie będzie wyglądać już tak fajnie. Okej, chyba jest dobrze, tak, chyba jest dobrze. Jeszcze może sobie wejdę tutaj pierwszoosobowo, przewody są dobre, tak, nic tutaj nie zahacza, możemy sobie wyjść z tego widoku, to jest dobrze. Tutaj jest dobrze, no to co? Chyba czas, chyba czas się zająć tym, tym czym miałem, czyli tym przemysłem wydobywczym.
Przemysł wydobywczy. Yy, tutaj, co ja bym chciał? Właśnie, może to jeszcze nie będę się od razu tak tym zajmował, bo jeszcze trzeba tą drogę jakoś zrobić. Yy, ją bym sobie może ulepszył na coś takiego, tylko że na ziemi. Yy, nie na coś takiego. Na coś takiego, chyba że troszeczkę szerszą. Wiecie co, może ja od razu, chociaż nie, dobra, taka wystarczy. Mam nadzieję, że taka wystarczy. Yy, kawałeczek jeszcze prosto. Yy, gdzieś tak dotąd, powiedzmy. Dalej, zakręcik, dosyć łagodny, dziesięć na dziesięć. Yy, niech ta droga sobie dalej jakoś idzie w tą stronę. Okej. Teraz też jakiś zakręcik, gdzieś tak mniej więcej, żeby to mogło potem jechać tam. Może bez przyciągania będzie prościej. Yy, tak, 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 bo chciałbym dosyć prostą drogę tu zrobić. O, coś takiego. Yy, tutaj już poproszę przyciąganie. Yy, I teraz taka prosta droga. Tędy. Tutaj możemy sobie skręcić. I to bym chciał się połączyć z tym, tak, tutaj to bym chciał połączyć jedno z drugim, czyli dotąd tak, yy, to nie było dziewięćdziesiąt stopni na pewno. Yy, jeszcze raz, yy, stąd, coś tutaj nie za bardzo, okej, dobra, mniej więcej dziewięćdziesiąt stopni, no, także taka dosyć główna droga, tak jak po tej stronie mamy taką drogę, po tej stronie myślę, że też się taka przyda. Właśnie łącząca się z tym rondem, no i dzięki temu też mamy nowe jakieś tutaj przejazdy, nowe dojazdy, to wszystko się jakoś połączyło. Yy, jeszcze by chyba trzeba rondo troszeczkę powiększyć, tak mi się wydaje. Yy, Tutaj raczej trzy pasy będą potrzebne, a poza tym chyba wszędzie dwa wystarczą, ale to też już zrobię może yy, tą drogą autostradową. No i jeszcze na szybciutko trafik prezydentem, żeby tutaj zjeżdżali w odpowiednie miejsca. Tutaj sobie na dowolny wjedźcie, stąd zjeżdżacie, zmieniacie pas tutaj lub tutaj. Tu zjeżdżacie, tu wybieracie, ajdź, nie tak, nie tak. Tutaj zjeżdżacie na dowolny. Teraz stąd na dowolny, tutaj jedziecie stąd, właśnie, stąd gdzie jedziecie? Stąd jedziecie tu albo tu, ten zewnętrzny zostawiacie dla tych, którzy chcą zjechać. Tu chyba będzie trzeba kawałek zrobić asymetrycznej, tak, kawałeczek asymetrycznej. Yy, tylko że ona brzydko wygląda, to może inna. I mamy tutaj taką inną drogę asymetryczną, która wygląda troszeczkę lepiej. O. Nie no, za dużo tych pasów. Ja chcę dwa na jeden. Okej, tak, dwa na jeden, niech sobie w tamto miejsce idzie. Yy, I teraz jeszcze raz, jeszcze raz. Tu jest dobrze. Nie tak. Yy, stąd zjeżdżacie. No musicie chyba na ten.
Tutaj tak, tutaj tak, tym na dowolny, zaraz to jeszcze poprawię, bo coś mi tam nie pasuje. I tutaj też w ten sposób. Dobrze to jest? Nie, inaczej, właśnie, ci nie wjeżdżają tu, tylko na ten zewnętrzny, okej. No dobra, i tak na razie zbyt wielkiego ruchu nie ma, więc nic się raczej nie popsuje, raczej nie. Okej, trudno. Niech będzie. No i co? Możemy chyba się tym zająć w końcu. W końcu możemy się <laughs> zająć tym przemysłem. Yy, trzeba postawić główny budynek, tak? Yy, gdzie ja bym chciał mieć główny budynek? Chyba gdzieś w tej okolicy. Yy, tylko znowu, jeszcze, <laughs> jeszcze trzeba troszeczkę dróg yy, dorobić. Yy, taką jakąś prostą tutaj drogę. Możliwe, że w tym miejscu będą właśnie jakieś baraki dla pracowników i inne takie ciekawe rzeczy. Yy, postawmy sobie to tu i nam się wszystko pięknie odblokowuje. Mamy mały szyb naftowy, zakład pirolizy szlamu naftowego i mały terminal naftowy. Ok, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Teraz jeszcze trzeba wyznaczyć obszar przemysłowy. Dosyć duży będzie, tak, na pewno. To będzie dosyć duże. Całe te tereny, no pewnie tak, całe te tereny tutaj razem z wodą, bo będziemy mogli też wydobywać potem na wodzie jakimiś statkami czy coś. Nie wiem jeszcze dokładnie, jak to działa, ale to się okaże. Wiem tylko, że tam też będzie nasz teren. Całe to, mnóstwo tu tego będzie. Mnóstwo, mnóstwo. Całe to, okej. Tutaj chyba będzie jakiś zwykły przemysł w tych okolicach, ale to się okaże. Najwyżej będę jeszcze to modyfikował, zawsze to można jeszcze rozbudować. Yy, czyli mamy ten główny budynek. Przydałaby się też może jeszcze woda, zanim na poważnie zajmę się rozbudowywaniem tego. Yy, tutaj tą wodę tak yy, i gdzieś dotąd, gdzieś jeszcze chcę ją podłączyć, okej, może też iść jakoś tędy właśnie. Yy, tak, tak, tak i do tego miejsca, super, tędy, tak, wszystko niech to będzie podłączone, tak jakby to załóżmy w rzeczywistości było, że jednak jest jakaś tam droga, no i pod nią idą jakieś rury. Yy, pod tą drogą tutaj główną, tędy i tędy, no i chyba na razie tyle, tak, na razie tyle. Będziecie potrzebowali tu jakiegoś prądu. Mogę wam go dostarczyć na przykład tymi przewodami, bez żadnych tutaj budyneczków podziemnych, to jest strefa przemysłowa, więc myślę, że jak najbardziej to ciekawie będzie wyglądało, jak na przykład do tego głównego budynku dojdą sobie takie przewody, a już po terenie, no to powiedzmy, że jakoś będą rozprowadzać ten prąd pod ziemią. Super, co my teraz mamy? Mały szyb naftowy, tak? I to rozumiem, że trzeba umieszczać w tych takich żyznych glebach, tak? Żyznych glebach. Glebach, które mają pod ziemią ten surowiec, tylko że nie w wodzie, nie w wodzie, tylko na lądzie. Więc gdzie ja mam teraz najlepsze takie miejsca na lądzie do tego? Chyba tu, tak, chyba tu. Zróbmy sobie drogę taką fabryczną, gdzieś za tym budyneczkiem, nie chcę go niszczyć. To jest, załóżmy, jakieś historyczne coś i ma tutaj stać. No i tego nie ruszamy po prostu.
Dojeżdżamy gdzieś w te okolice na razie. No można by to podłączyć, tak, no jak już chcecie, jak to już tu było, to mogę to po prostu podłączyć. To jest chyba taka droga. Tak, to jest chyba taka droga. Troszeczkę dalej, żebym tego nie zniszczył. Okej, gdzieś tak dotąd. To sobie wyburzmy. No niech mają tutaj taki podjazd do tego czegoś. I na przykład jeszcze stąd drugi. Yy, niepotrzebne, oczywiście, to jest niepotrzebne, ale chciałbym, żeby to już jakoś też ciekawiej wyglądało. No i teraz takie tutaj malutkie te... Czy je trzeba jakoś w tych strefach, czy coś? Czy je można tak blisko siebie? Jak to w ogóle wygląda? Ale to jest malutkie. Mały szyb naftowy, no serio, mały. Pojedynczy szyb do wydobycia ropy, ropy naftowej ze złóż podziemnych. Nie ma tu żadnej informacji, że nie mogę ich blisko siebie stawiać czy coś. No okej. Yy, dalej. Tędy jeszcze oczywiście woda. Rok akademicki to teraz mnie może nie interesuje. Yy, prąd, tak, prąd jeszcze chciałem postawić. Yy, czyli tak, to już pod ziemią robimy, po prostu pod tą główną drogą jakoś tak, tak i tak, super, to się połączyło. Yy, mogę jeszcze poprowadzić dalej ten prąd yy, i spróbować na przykład te małe szyby naftowe postawić jeszcze, o tutaj, tutaj, raczej tak dalej od siebie. Serio, to jest malutkie, ale mam nadzieję, że w przyszłości coś większego nam się odblokuje. Do tego potrzebuję poziomu drugiego. Yy, może się uda. Yy, Do tego jeszcze zakład pirolizy szlamu naftowego yy, i on przerabia nam olej na ropę naftową. I jego raczej nie trzeba na tych żyznych, <laughs> żyznych glebach stawiać. Yy, Postawię go gdzieś tu. Nie chcę go gdzieś tam dalej stawiać, bo domyślam się, że stąd, z tych szybów będą musieli to przewozić do tego zakładu, więc to bym chciał mieć jak... Nie tak, to bym chciał mieć jak najbliżej, żeby mi się jakieś korki potem na tej głównej drodze nie robiły. dziewięćdziesiąt stopni bym chciał mieć. Ok, w ten sposób. Tak, tak, tak. No i powiedzmy, że to tu. I czy to teraz się tu zmieści? To też nie jest wielkie tak naprawdę. Tak, to też nie jest wielkie. W sumie, może ja to zrobię inaczej. Na przykład tutaj tą drogę. Ok. Coś takiego. No i właśnie tak przy brzegu sobie to postawimy. Yy, nie transport, tylko to. No i właśnie na tych nieżyznych glebach. Od razu dwa takie, tak, od razu dwa takie niech będą. Yy, tylko może jeszcze inaczej, nie na skrzyżowaniu. Jedno tu, drugie po tej stronie. Yy, tak. I można by nawet to zrobić jakimiś drogami jednokierunkowymi. O, wjazd na przykład w tą stronę i tutaj droga jednokierunkowa. Yy, w troszeczkę, w, może w złą stronę, ale, ale co tam? Yy, jeszcze jeden taki zjazd. Yy, ile tego tutaj mamy? dwadzieścia jeden, więc tu też chciałbym dwadzieścia jeden, niech to już jakoś równo będzie i teraz stąd tutaj. Zjeżdżamy sobie na dół. Tak, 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 jak najbardziej. Jak najbardziej tak może być. No może być. Czemu oni tędy jeżdżą naokoło? Nie wiem. Na razie niech tak jeżdżą. Do tego jeszcze też potrzeba wody, prądu zapewne też. Nie no, prąd się podłączył, ale jeszcze dajmy tu coś, żeby to się już na pewno podłączyło.
Yy, czyli za chwileczkę, jak ci ruszą z wydobyciem, dwa na osiemnaście, no dobra, to jeszcze troszeczkę potrwa. Będziemy dostarczać to tutaj i z ropy naftowej będziemy robić naftę. No i mam nadzieję, że jakoś ten obszar przemysłowy nam się rozwinie. Yy, Co jeszcze mamy? Mamy jeszcze chyba mały terminal naftowy, czyli to jest, rozumiem, magazyn, tak? Mały terminal z przepompownią, rurami, czterema zbiornikami do przechowywania surowców przemysłu naftowego. Można stawiać poza. No można, można by coś takiego też. Yy, I to bym postawił może gdzieś tu, tak, to bym postawił gdzieś w tych okolicach. Właśnie, bo tu jeszcze te tory są, żebym tego nie zepsuł za bardzo. Okej, zaraz, zaraz się tym zajmę. Yy, tędy na przykład jakąś drogę, może dwukierunkową na razie. Yy, przy tym chciałbym mieć ten magazyn i właśnie magazyn gdzieś blisko stacji kolejowej. Yy, postawmy sobie takie coś tu, ok, czyli w razie czego jak nie będą mieli gdzie tego sprzedać czy coś, to sobie tu będą to magazynować. Yy, teraz, jeśli chodzi o te tory, chyba że inaczej, pokażcie mi, jak ta stacja wygląda. Hmm, gdzie to będzie? Tutaj, tak? Yy, towarowy dworzec kolejowy. Hmm. Tu będzie trzeba też zrobić jakieś miejsce do zawracania dla tych pociągów. Hmm. Czy ja, czy ja tutaj to źle zaplanowałem? Nie no, dobra, jakoś, jakoś <laughs> damy radę z tym. Yy, tą stację postawiłbym na przykład w tym miejscu. Tak, yy, nie patrzcie na to, że to na razie jest krzywo. Yy, na razie ją postawię w tym miejscu. Wodę też można dostarczyć. Yy, I teraz, żeby tutaj było dosyć bezpieczne miejsce do zawracania, do przejeżdżania na ten drugi tor, to, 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 gdzie to jest? Tutaj. Yy, pierwsze co? Kawałeczek od stacji na cztery na przykład, tak. Następnie dosyć przyjazny zakręt. Yy, na przykład dziesięć na dziesięć to będzie przyjazny zakręt. Powinien być. Najwyżej będą jechać wolno. Yy, dziesięć na dziesięć. I teraz tu będzie trzeba jeszcze połączyć jedno z drugim. Yy, tak, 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 czyli to minimalnie w ten sposób. Chyba że inaczej, chyba że inaczej. Yy, no tak, przecież stąd jeszcze, stąd jeszcze cztery, żeby to było mniej więcej na równo z tym. Yy, teraz, to przecież można przesunąć. Yy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To sobie przesuńmy kawałeczek dalej. Yy, no idealnie się tego pewnie nie przesunie, no ale to, to zaraz się jeszcze okaże. To bym chciał mieć bardziej w tym miejscu te zakręty, żeby się jakoś teraz naprawiły. Nie wiem, czy się jakoś naprawią.
Dobrze to wygląda? Chyba dobrze, tak, raczej dobrze. Yy, czyli żeby troszeczkę to dalej w tą stronę było i teraz yy, takie coś, yy, bez przyciągania, bez przyciągania dotąd i teraz stąd z przyciąganiem, tak i tak. Okej, no. Bo te tory są w ten sposób, żeby można było z tej strony wjechać i z tej strony wjechać, tak? No i jakoś, jakoś, jakoś to będzie, tak, jakoś to będzie. Jeszcze oczywiście to trzeba podłączyć, tak. To trzeba jeszcze podłączyć, no czyli ten fragmencik sobie wyburzę i tutaj jakoś yy, od tej stacji, może stąd, może z tej strony, a idź pod autostradą, w ogóle nie za nisko to? A nie, bo tutaj zaraz będzie wgniecenie. Yy, stąd dotąd. Okej, coś takiego, no i to oczywiście trzeba niżej. Yy, tak, tak, tak. Yy, ten punkcik, no wiem, miałem używać skrótów klawiszowych. Yy, do wysokości obiektu tamtego i teraz stąd trzeba by zrobić, w sumie jest jeden w środku z altem, wyrównanie pochyłe. Okej. No. No chyba będzie, chyba będzie, tylko teraz jeszcze to nie wygląda zbyt dobrze, ale to myślę, że nie będzie zbyt wielki problem dla nas, ponieważ wystarczy, że zatrzymam sobie czas, wyburzę to wszystko, wyburzę to, wyburzę to, dalej tą drogę, nie tą drogę, tylko taką drogę, doprowadzę gdzieś tak dotąd, zrobimy sobie ten zakręcik. Yy, tak, jest przyciąganie, jest przyciąganie, tylko że to mi chyba troszkę przeszkadza inaczej. Troszeczkę wcześniej w takim razie. Yy, gdzieś tak dotąd i zrobimy zakręcik stąd. Może być nawet większy, pewnie czternaście na czternaście. Teraz tutaj prościutko. No i nawet może to być w ten sposób. Tak, pewnie nie musi to być w tamtym miejscu. Yy, do wyburzenia, do wyburzenia, do wyburzenia. Mniej więcej tyle. Yy, I teraz tak. I tak. Okej, super. Na szybciutko jeszcze to wszystko sobie podłączę, czyli to z tym, to z tym i to z tym. Czas mogę włączyć, ale zrobiłbym to chyba troszeczkę, troszeczkę inaczej. Jednak wolałbym mieć drogi jednokierunkowe pod dworcem, pod stacją kolejową. Coś takiego i macie jeździć tędy. Tak, tak, tak. Tak i tak. Okej. Do tego też myślę, że zrobię dosyć taką ważną rzecz, przydatną na pewno. Przydatną rzecz, czyli jakiś skrót. Skrót stąd, jeśli będą chcieli coś wozić, żeby nie przejeżdżali mi przez główną drogę, tylko żeby na przykład mieli jakiś mościk. Yy, czyli to będzie trzeba jeszcze wyburzyć chyba.
Dalej. Ten wjazd zróbmy, zróbmy troszeczkę wcześniej, w tym miejscu. Aha, bo to w drugą stronę jest. Ok, to dajmy to w drugą stronę. I teraz stąd chciałbym, że jeśli oni będą załadowywać te wszystkie rzeczy, to żeby jechali na przykład tędy, pod jakimś takim kątem, załóżmy, że tu, automatycznie, na dziesięciu metrach, powiedzmy, niech będzie, w ten sposób, no i tutaj, no i teraz tu, coś takiego, coś takiego. Okej, tak, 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 tylko oczywiście jeszcze tu fragmencikami będzie trzeba to zamienić na wiadukcik. Halo, na wiadukcik. Do tego miejsca może być tak, niech to będzie jak najbardziej łagodne. To cofnijmy sobie gdzieś tak dotąd. Czy to musi być aż tak wysoko? Nie musi być w ogóle. To jest chyba na różnych wysokościach. Do wysokości obiektu tego, ok. Teraz sobie dwa zaznaczę, troszeczkę niżej, no pewnie, że tyle wystarczy. No i tutaj są trzy punkciki, są, no to co, wyrównanie pochyłe. Tu jest ich troszeczkę więcej, więc zaznaczę po prostu wszystkie. Wyrównanie pochyłe. Okej, i jeszcze, żeby ich zachęcić, no bo możliwe, że bliżej będzie, chociaż nie, tędy na pewno nie będzie bliżej, bo tu jest droga jednokierunkowa w tamtą stronę, więc myślę, że już i tak większość będzie chciała skorzystać z tego mostu i tam sobie przejechać, ale żeby ich zachęcić jeszcze bardziej, no to zróbmy tutaj większą prędkość, to i tak jest na jakimś wiadukcie, nic się tu raczej nie stanie. siedemdziesiąt na godzinę, tak, siedemdziesiąt na godzinę sobie tym wiaduktem możecie jeździć. No i może jeszcze na przykład zrobiłbym tą drogę dwukierunkową, żeby jeszcze bardziej zachęcić. Aha, bo ten most jest. No nie, to, to, to w takim razie nie ma sensu. Okej, czyli w tą stronę, tak? Może być, może być. Yy, pokażcie mi, co ja potrzebuję do kolejnego poziomu. Pracowników jest wystarczająca ilość, wytworzone jednostki zasobów no są zbyt małe, to jest mniej niż połowa. Yy, czyli trzeba więcej wydobycia. Ci, ci nawet nie mają tej ropy naftowej. No pewnie, ci nawet nie mają ropy naftowej, więc będzie trzeba zrobić więcej tych szybów, yy, więcej szybów naftowych. Yy, to co? Tutaj całe to? Dobra, teraz będzie dużo tego, to znaczy to nie wygląda zbyt ładnie, tak? To nie wygląda zbyt ładnie. Myślę, że to by ciekawiej wyglądało, gdyby się na przykład zrobiło nawet jakąś taką polną drogę. Jakąś taką polną drogę tutaj przez środek, tak? Coś takiego, tędy, tędy. No i na przykład to się jakoś porozstawiało przy tych polnych drogach. O, a nie tak w rządku jeden obok drugiego. No, myślę, że tak to będzie ciekawiej wyglądać, może nawet realistyczniej. Jak to będzie w ten sposób, to jest, to jest tak naprawdę niepotrzebna rzecz, żeby to tak ustawiać. No ale nie buduję tego miasta tylko po to, żeby ono działało, bo jak widzicie, no to z pieniędzmi nie ma problemu. osiem tysięcy, osiem milionów, tam osiem czy tam teraz cztery tysiące tygodniowo i tak dochodzi, więc naprawdę tutaj nie chodzi tylko o to, żeby to działało.
Tylko też, żeby jakoś tam wyglądało. Mm, okej. Okay. To sobie odwrócę jeszcze w to miejsce. No, teraz, teraz to wygląda jak jakiś taki park. Jest ścieżka, <laughs> są ławeczki. No, park, park przemysłowy. Ten sobie tu jak, <laughs> jakoś na skróty jedzie. Co jeszcze? To w tą stronę tak, gdzieś tak do tego. No i to gdzieś, okej, w sumie przy głównych drogach, może ja to inaczej zrobię. Tak, no pewnie, przy głównych drogach też coś może być. Weźmy sobie tego jeszcze. Tutaj coś dostawmy, tak, parę takich przy głównej drodze też, o. Tutaj, tutaj, tu coś. Na razie chyba tyle, tak? Na razie tyle. Mam nadzieję, że teraz się zwiększy to wydobycie i to dosyć, no tak, rośnie, rośnie, dobra, jest trzysta pięćdziesiąt sześć, szybko rośnie, szybko rośnie. Yy, Czyli za chwileczkę to już będzie, więc może zajmę się teraz innymi problemami, jak na przykład to, że tu jest problem ze śmieciami. A czy tu nie ma jakichś spalarni i innych takich rzeczy, które mogłyby się zająć tymi śmieciami? Widzę, że znowu korki. Znowu korki. A ileś odcinków temu już się tym zajmowałem i miało nie być korków. Też sobie po którymś odcinku tutaj poprawiłem, bo tu coś źle zrobiłem. Yy, hmm, hmm, hmm. Nie podoba mi się to. Trudno, na razie musi chyba tak być. Dołóżmy parę spalarni, żeby tam mogli dojeżdżać. Yy, czy tam czegoś innego. Co my tutaj mamy? Yy, z tych śmieci. Yy, zakład przetwarzania odpadów chyba ostatnio dawałem. Tak, to dawałem. Więc yy, najprostszą rzecz, no to myślę, że jakieś dwie spalarnie dostawię. Yy, ale też nie chciałbym tego mieć jakoś super dużo. Stację przeładunkową, na przykład przy skrzyżowaniu, jedną, drugą. Yy, I jeszcze coś takiego bardziej, no, centrum recyklingu, chociaż też to ostatnio tu gdzieś dawałem. Yy, centrum recyklingu, no jest. Aha, a stacja przeładunkowa jest przepełniona, a to oni sami tego nie wywożą? No widać, że nie, widać, że nie. Yy, Okej, no więcej tych śmieciarek troszeczkę będzie. Mam nadzieję tylko, że oni nie utkną w tym korku. Yy, pokażcie mi tutaj jeszcze. Może za dużo tych autobusów, aż trzydzieści? Nie no, osiemnaście pojazdów. Zmniejszmy to troszeczkę. dziesięć, tak, dziesięć tych różowych. Yy, dwadzieścia trzy. Yy, dwanaście zielonych. Yy, coś jeszcze? Chyba nie, chyba nie. Chyba tylko te dwie linie tu jeżdżą, aż sprawdzę. Nie no, coś tu jeszcze chyba jeździło. Nie no, tylko te dwie, tak. Tak, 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 tak. Yy, Okej, i mamy to, o co mi chodziło, czyli właśnie kolejny poziom. Zostawię na razie te korki, najwyżej to sobie zerknę, co, co tam się dzieje yy, poza odcinkiem. Yy, wy tutaj dalej nie macie surowców, mimo że tu tyle tego jest, tych szybów. No ale to powoli, to powoli, to powoli. Yy, zobaczmy sobie, kolejny poziom mamy, czyli co? Yy, mała platforma wiertnicza. O, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Yy, zakład to już mieliśmy. Zakład petrochemiczny, czyli to nam przetwarza olej na plastik. Yy, magazyny mamy, podziemny magazyn to aż tak bardzo mi nie jest potrzebne. Yy, no to co, zróbmy sobie jeszcze więcej tych szybów.
Stąd bym wyprowadził jakąś taką na przykład prostą drogę. Tu w ogóle jakieś takie stare tory są czy coś. Możemy to zostawić. Chyba to zostawię, żeby właśnie tak ciekawiej wyglądało. Postawię na razie dwa takie szyby w tym miejscu. One może bardziej tak właśnie przy drodze. To jeszcze tak, tak myślę, że losowo może ciekawie wyglądać. Ale takie szyby, no to właśnie niech będą przy drodze. Tą rurę tędy, proszę bardzo, już macie tutaj wodę. Zaraz też będziecie mieli prąd. Już macie prąd, także teraz kolejne te rzeczy, czyli zakład petrochemiczny. I to też raczej chciałbym mieć dosyć blisko tego wszystkiego, tak żeby nie trzeba było tego za bardzo wozić. Myślę, że tu, tu jest taka nieżyzna gleba, przepraszam, <laughs> ale tak to będę nazywać. Nieżyzna gleba, w której tam nie ma tego oleju. Taki zakładzik. Magazyn podziemny, no dobra, niech wam <laughs> będzie, niech wam będzie, też mogę takie coś postawić, na przykład gdzieś, gdzieś tutaj, okej, ale nie lubię tego dawać za dużo, bo potem jest problem, że to trzyma na przykład ropę naftową, a, a będą mi narzekać, że jej nie ma, tam gdzie jej potrzeba. Także nie za dużo, takie dwa, na razie myślę, że będzie okej. Wy działacie jakoś? Czy to działa? Tak, to działa, dobra, to nam działa, produkuje ropę. Tu zaraz coś się będzie działo, to też mam nadzieję, że będzie produkowało ropę. No i tak naprawdę więcej już tych budynków nie mam tam do postawienia, co nie? Ewentualnie ogrodzenie, ale myślę, że to i tak jest już tak daleko od tych wszystkich, nie wiem, mieszkańców czy coś, więc, że, więc raczej nikt tutaj nie będzie wchodził. Myślę, że na razie tyle. Tak, myślę, że na razie tyle. W kolejnych odcinkach jakoś to będę rozwijał. No, także dziękuję wam za oglądanie. Podobał się odcinek, możecie zostawić łapeczkę w górę, no i słyszymy się następnym razem. Cześć, cześć.